Rekrutację czas zacząć. W miejskim żłobku numer 7 w poniedziałek ruszy nabór dla najmłodszej grupy wiekowej. Trzeba się spieszyć, bo liczba miejsc jest ograniczona, a liczba dzieci objętych pierwszym poziomem edukacji w Zielonej Górze po połączeniu samorządów będzie zdecydowanie większa niż w latach ubiegłych. Między innymi dlatego żłobek przeprowadzi rekrutację drogą elektroniczną. Ma być sprawnie i wygodnie.
Został przygotowany system rekrutacji elektronicznej, który opiera się na kryteriach stosowanych w latach ubiegłych, tylko i wyłącznie w wersji elektronicznej. Rodzic, wypełniając taki formularz, przechodząc przez wszystkie pola formularza, rekrutuje dziecko, wysyła do bazy, a następnie system przydziela odpowiednią liczbę punktów i rodzic dostaje również drogą elektroniczną informację zwrotną.
Formularz rekrutacyjny do końca lutego będzie dostępny na stronie internetowej żłobka. Na jego wypełnienie potrzeba kilku minut.
Bo tutaj jest ogólnie ten system rekrutacji. Tutaj jeszcze pozycje są wolne ze względu na to, że nie rozpoczęła się.
System rekrutacji zabezpiecza certyfikat SSL, który gwarantuje zachowanie poufności danych przesyłanych drogą elektroniczną. Żłobek Kubusia Puchatka jest także na etapie przygotowań do wdrożenia systemu elektronicznego dla rodziców na wzór szkolnych dzienników dostępnych w sieci.
Każdy rodzic ma swoje konto, ma swój login, swój osobny numer i zakładki na temat właśnie planu dydaktycznego, nieobecności, czy tam innych jakichś ciekawych wydarzeń, które są w tym programie też ujęte, ale takich dni dodatkowych, tak jak dziś na przykład mamy Dzień Przytulania i tam jest też informacja dla rodzica, co dziecko powinno tego dnia ze sobą zabrać.
I już nic się nie ukryje. Największą zaletą będzie dostęp do dziennika nieobecności. Każdy z rodziców będzie mógł informować żłobek o zwolnieniu dziecka z wyprzedzeniem. Szereg ułatwień będzie dostępny od września.